Widok wycinanych drzew przy ulicy Przemysłowej w Koninie mógł zaniepokoić mieszkańców, którzy tędy przechodzili. Stare topole kanadyjskie znajdowały się w pobliżu Komendy Miejskiej Policji w Koninie. Drzewa musiały jednak zostać wycięte, bo stwarzały zagrożenie dla osób poruszających się w obrębie budynku, informuje oficer prasowy jednostki aspirant Sebastian Wiśniewski.
We wtorek 23 listopada przed Komendą Miejską Policji w Koninie, a dokładniej przed parkingiem zewnętrznym naszej jednostki, wycięte zostały stare topole kanadyjskie, których stan, w jakim się znajdowały, stwarzał zagrożenie dla życia i zdrowia osób pozostawiających na parkingu pojazdy, a także osób korzystającej ze ścieżki pieszo-rowerowej znajdującej się bezpośrednio pod tymi drzewami. Na obecną chwilę jeszcze nie wiemy, jak zostanie zagospodarowana przestrzeń po wyciętych topolach.